Trenerze, horror, do takich horrorów się w Głogowie przyzwyczailiśmy. Dzisiaj niestety bez happy endu.
No niestety bez happy endu, a wynikało to głównie z naszej nieskuteczności, myślę, bo mieliśmy tych sytuacji dość dużo takich stuprocentowych, które powinniśmy wykorzystać. Gdzieś te bramki nie chciały wpaść. No, było widać, że walczyliśmy dzisiaj, bo 24 bramki to nie jest dużo stracić, no ale niestety też tylko 24 rzuciliśmy i tego trochę szkoda, bo mogło być tych bramek przynajmniej 2-3 więcej w takich stuprocentowych sytuacji, bym powiedział. No. Cieszy punkcik chociaż, no ale no, jak mówię, no jest to punkcik taki na delikatne osłodzenie. No, na pewno nie będzie łatwych meczy, żeby zdobywać punkty. My musimy grać swoje, wszędzie musimy szukać punktów w tej chwili. Zostało jeszcze 5 kolejek. No cieszy, mówię, że zrobiliśmy chociaż ten jeden punkcik, tak, bo to jest, trzeba te punkty zbierać i w końcowym rozrachunku może być to bardzo ważny punkcik. Na pewno będzie brakowało tego drugiego, który dzisiaj niestety pojedzie do Kwidzyna. No ale mamy coraz trudniejsze mecze, coraz trudniejszych przeciwników i wiadomo, że będzie się ciężko grało.